Dzień dobry, Adaś Zamadlik, lat sześć.
Tak.
E, zdiagnozowane ma mm, dziecięce porażenie mózgowe. E, urodził się po prostu z ciężkim niedotlenieniem, no i z tego tytułu jest jak jest.
Mhm.
Terapię zaczęliśmy e, o, kiedy? W listopadzie, nie?
E, już patrzyłam, listopad dwa tysiące piętnastego.
No właśnie, listopad dwa tysiące piętnastego, czyli teraz już jest piąty miesiąc, szósty prawie miesiąc terapii, prawda?
Tak. Tak, ale początkowo robiłam terapię sama dwa razy w tygodniu, a od marca
Tak. A od połowy marca już robię ja w domu z synem, go masuję, dzień w dzień, codziennie.
tak, codziennie, tak. I teraz tak, Adaś był rehabilitowany od urodzenia, był rehabilitowany, tak?
Tak, praktycznie od urodzenia, tak.
Natomiast w październiku, kiedy pani do mnie przyszła, z jakim problemem, proszę powiedzieć?
No głównie z autoagresją, to chcieliśmy u niego, e, nie powiem wyeliminować, ale chociażby jakoś wyciszyć tą autoagresję.
Mhm.
No i udało się w dużej mierze. Jeszcze są napady złości, ale to już jest bez porównania to, co było na samym początku, także jest o niebo lepiej.
Mhm. Mhm. Adaś był dzieckiem niechodzącym i niemówiącym.
Niechodzącym, tak. No tak, nie mówiącym.
Mhm. E, ja to z-, przeczytałam z materiałów, także w styczniu zdarzyła się taka rzecz, że Adaś zaczął samodzielnie.
Samodzielnie y, chodzić już na nogach, prawda? Bo przemieszczał się na czworaczkach samodzielnie, to zawsze.
Mhm. Mhm.
Natomiast y, y, pierwsze samodzielne kroki były teraz w styczniu tego roku.
Mhm. I potem ruszyła również mowa.
Mowa, tak.
Mowa.
Zaczął coraz bardziej wokalizować.
Mhm.
No nie możemy powiedzieć, że, że mówi, ale tak.
Nie, ale już są pierwsze objawy, że tu zaczyna już wołać, tak?
Tak, i sylabizuje ładnie i, i, i nawet na zawołanie coś potrafi powiedzieć.
Mhm.
Na przykład tata.
A, mhm. No właśnie. A proszę opowiedzieć o, o jego, bo urodziła mu się siostrzyczka i początkowo były kłopoty z reakcją jego, a jak jest teraz?
Tak. No lepiej, już nawet od kilku dni jest dużo lepiej. Adaś już nie reaguje tak na nią gwałtownie, już, już gdzieś ją tam zaczyna coraz bardziej akceptować. Wydaje mi się, że on po prostu się boi jej, boi się, bo nie zna, nie, nie jest, mała nie jest dla niego przewidywalna, więc on nie wie, co się wydarzy w danym momencie, czy ona zakrzyczy, czy ona przejdzie do niego, czy, czy, czy ona będzie...
Może głos też, prawda? Reaguje bardzo mocno na, na głos właśnie on.
Tak, i też, no, tak, właśnie, na głos. Ona też jest na etapie takiego kwiczenia, piszczenia.
Mhm. Mhm.
Adaś nie wie, kiedy, kiedy coś się wydarzy. Jest to dla niego cały czas zagadka.
Mhm.
Małe dziecko dla nas wszystkich jest zagadką, co za chwilę się zacznie dziać, a co dopiero dla Adasia, który no, lubi mieć wszystko pod kontrolą, a ona jest jednak taka, no, bardzo nieprzewidywalna.
Mhm.
Ale ostatnimi czasy też już coraz lepiej widzę. Nawet y, y, na podłodze razem ostatnio gdzieś tam się zaczęli do siebie zbliżać coraz bardziej, więc już lepiej jest, lepiej.
Mhm. Super.
Mhm.
Fajnie. Mhm.
No.
A proszę mi powiedzieć, jak ma manualna sprawność u niego?
Y, no jest problem z rączkami, to na pewno.
Mhm, mhm. A czy coś się zmieniło od momentu, jak mu pani robi terapię, jeśli chodzi o manualne?
No nie zauważyłam specjalnych jakichś.
Jak? Mhm. W przedszkolu pani coś mówiły?
Też nie, ale było na przykład, że y, raz był taki przypadek właśnie, gdzie zaczął sobie, y, jak malowali, to on sam tym pędzlem do wody i sam malował po tej kartce, więc y, a wcześniej było tak, że raczej trzeba było mu tą rękę gdzieś tam prowadzić, był taki nieskoncentrowany na tym, co robi, tylko gdzieś tam bujał w obłokach, a teraz sam y, faktycznie robił to, co należy, czyli tym pędzlem gdzieś tam wymachiwał.
Mhm. Prowadzić. Mhm.
Wiadomo, nie były to jakieś ruchy skoordynowane, ale, ale robił to tak samodzielnie.
Mhm. Samodzielnie. Mhm.
No więc, no po prostu ja się nad tym nie zastanawiałam, szczerze mówiąc, nad tą manualną stroną, ale jakbym się przyjrzała, to pewnie bym może coś więcej zauważyła.
Mhm. Zwróć. Mhm.
No.
Dobrze. Mm, czyli od, w zasadzie od jesieni do teraz to y, uważa Pani, że jak, jeśli chodzi o terapię, jak Pani ocenia tą terapię, którą ma Adaś w tej chwili robioną?
Mhm. Mhm. Oceniam bardzo pozytywnie, bardzo i, i jestem zaskoczona efektami. Yy, pozytywnie, na, na jak najbardziej na sto procent jestem za i, i, i cieszę się, że tu trafiliśmy i że, i że to kontynuujemy i że ja się wyszkoliłam i że mogę, z nie, i, i że mogę go masować. Na początku popełniałam pewne błędy, już później sama doszłam do tego, że robię za szybko i chyba temu Adaś był.
Troszkę pobudzony, prawda?
Mhm. A teraz jak już tak zwolniłam, już całkiem zwolniłam te ruchy, to jest naprawdę super.
Mhm. Tak.
Także ja jestem bardzo zadowolona i nam to pomogło w ogóle jako rodzinie też, bo wiadomo, jak jest choćby jedna osoba w domu taka ciągle gdzieś zestresowana i taka napięta, to wszyscy to odczuwamy i, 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 i w domu było nieprzyjemnie niejednokrotnie, a teraz jest dużo lepiej, no bez porównania.
Tak. Mhm.